I witam w kolejnym odcinku. No, co tu u nas słychać? Próbujemy się rozlatywać, próbujemy powoli nabierać kondycji, nabierać... E, no nie, to, to nie mówmy jeszcze o nabieraniu formy, po prostu nabierać kondycji, walczyć e, z przeciwnościami losu, jak to ja mówię. Teraz widzimy, pta- akurat wypuszczone na oblot są samiczki. Widzimy, jak tutaj całkiem mocno wiosłują. No dzisiaj taka pogoda, jaka nie do końca mi jest potrzebna w tym, w tym okresie, że tak powiem, tego rozlatania, bo jest bardzo, bardzo mocno wieje. Ja jednak na początku oblotów e, te, te wiatry według mnie nie są aż takie potrzebne, żeby tutaj do jakichś kontuzji niepotrzebnych nie doszło. Ale tak jak widzę, bardzo fajnie już sobie ptaszyny radzą. Widzimy tutaj, jak dziewczyny wirują. Obloty trwają dosłownie chwilę, nie, nie oszukujmy się. To, że teraz to tak fajnie wygląda. Wyszły wysoko, fajnie tutaj piłują. Ale tu widzimy teraz na przykład, jak schodzi jedna samica, o. I jest jeszcze zmęczenie. Tak, tak to w tej chwili wygląda. Obloty trwają pięć minut, siedem minut, osiem, dziesięć to maks. <clears throat> I na razie to mocniej jeszcze nie będzie wyglądało, aczkolwiek wylatują całkiem, całkiem chętnie. Nie, nie jest to już tak, jak było na początku. Przede wszystkim od trzech, czterech dni latają w końcu w stadzie, bo wcześniej to wyglądało to jeszcze troszeczkę komicznie. Teraz widzimy, jak tutaj pod ten wiatr mocno, mocno pracują dziewczynki. Tak więc, jak, tak jak ja mówię, wszystko idzie zgodnie z planem. No, powiem tak, niemalże wszystko, bo niestety <clears throat> jakieś żniwo koleżanka z lasu musiała sobie wziąć, jakiś, jak to ja mówię, Daninę odebrać. No i niestety yy, upolowała mi płową roczną samicę. Yy, to była no, taka moja faworytka, że tak powiem, spośród tych rocznych. Już widzimy, że samice się zbierają do lądowania. Popatrzymy, jak to fajnie wygląda, jak one tutaj padają na dach. No niestety upolowała płową samicę, pół siostrę sześć trzy dwa. No niestety, nic na to nie poradzimy. Aczkolwiek bardzo, bardzo szkoda, bo na tą samiczkę bardzo liczyłem. Przepiękna, bardzo mi się podobała. No ale to już niestety podobała. Został samczyk sam. No niestety, nic się na to nie poradzi. Na razie reszta brygady została. Do wylęgu jajek zostało jeszcze około tygodnia, więc ten tydzień chcę mocno przepracować pod tym kątem. Latają dwa bądź trzy razy dziennie, w zależności od tego, ile mam czasu. Aktualnie niestety się mocno pochorowałem i wyska- dzisiaj już jest na szczęście lepiej. Wziąłem sobie wolne w pracy dwa dni i, i o wiele lepiej na pewno to odleżałem. I udaje mi się tak te na razie dwa, trzy obloty dziennie robić. E, tak, żeby i samce, i samice się przeleciały. Powolutku, powolutku budujemy, tak jak mówię, jeszcze, jeszcze mamy ponad miesiąc, więc myślę, że spokojnie zdążymy i zbudujemy e, jakąś formę na, na ten pierwszy lot. Pierwszy lot jest zaplanowany trzydziestego kwietnia. Tak więc zobaczymy. Myślę, że się uda. E, idzie raczej wszystko zgodnie z planem, oprócz, oprócz, że tak powiem, no tego, tego przypadku, że, że po prostu ta samiczka została zjedzona. Przejdziemy, może zobaczę, pokażę wam, jak to wygląda. Dziewczyny, no nawet bardzo nie są zziajane. Dzisiaj już jest fajnie, osiemnaście stopni, więc ta temperatura bardzo miła i przyjemna. W celach siedzą samczyki, grzecznie, cisza, spokój. Eee, wysiadują sobie jajeczka. W cztery dni praktycznie zniosły wszystkie. Dwie samiczki tylko troszkę opóźniły. Eee, no ale to akurat mogło, mogło zawsze się zdarzyć, zwłaszcza że ta jedna samiczka to była ta, która wróciła w paczce. Ale to nie żaden, to jest żaden problem. Mm, tu widzimy, że jest jedna cela, od, już jest wciągnięta do środka, tutaj właśnie nie ma tej samiczki, a reszta sobie cierpliwie siedzi. Mm, w całym gołębniku było pięć czystych jajek. No i niestety dwa czyste jajka po trzech piątkach i w trzynastce po ciemnym. Tak jak przeczuwałem tego ciemnego, że on mi tutaj odwala. No niestety, ale już pod nie podłożone są Po specjalnych parach z rozpłodu, więc one też sobie wychowają. <laughs> Trzy piątki będzie robiła za mamkę. Można i tak. No ale niech wychowują. Jeszcze mówię około tygodnia. I młode będą się, powinny się zacząć lęgnąć. Miejmy nadzieję, że bezproblemowo. Podobnie jak ma to miejsce w rozpłodzie. Karma, mm, to jak widzimy nawet leży, one sobie troszeczkę przeskubały. Teraz takie na rozlatanie, to już praktycznie odkąd, jak już zaczynały nanosić jajka, weszła karma Jerry Plus. Niemalże cała, teraz już cał-, zupełnie. Do tego jest dodawane trochę konopi, żeby je troszeczkę rozlatać, ale bardzo ostrożnie, nie jest to jakoś dużo. Woda albo czysta, albo yy, wcześniej na początku był jakiś magnes, taki zwykły w, w musujących tabletkach. Teraz mm, dzisiaj na przykład mają amol. Myślę, że tak co, co drugi, trzeci dzień będą ten amol dostawać, żeby też je rozkręcało. No i wiadomo, zaraz zaczną się lęgnąć młode. Tak więc ta karma znowu wróci do, do tej opcji grubszej. Tak na dwa trzy dni już przed wylęgiem zacznę im wzmacniać tą karmę, żeby ta papka też była mocniejsza. Nie mają one zbytnio ochoty na przebywanie na dworze, jednak boją się i cały czas, tak jak nawet możemy sobie wyjrzeć, cały czas tutaj obserwują, co tu się dzieje. Bo naprawdę no, koleżanka z lasu nie daje im zbytnio wytchnienia. Otworzymy. Otworzymy im, niech sobie będą chciały, to będą wchodzić. Raczej, nad, mówię, długo na dworze, pomimo tego, że są najedzone, to nie będą przesiadywać. Zaraz, myślę, powchodzą. A my sobie możemy przejść na chwilkę do rozpłodu. Pokażę tylko tak, jak to wygląda. Gołąbki rozpłodowe już zaczynają się bardzo fajnie pędzić na drugie jajka. E, niektóre na trzecie, no ale to już wiadomo, mm, jest i tak. A tutaj mamy młodzież. Tu na przykład już taka, mówię, zaobrączkowane wszystko. Łapiemy ostrość, złapiemy. Tu akurat jakiś kolorowy skurczybyk wyjdzie. A tu jest po tej rudej mojej z białym ogonem i po Andaluzie. One są tutaj przełożone. Jest całkiem, całkiem fajna brygadka tych młodych. Tu po moim ciemnym też wyszedł jeden płowy. I po tej czerwonej od Piotrka, więc tutaj na tą parkę na pewno bardzo, bardzo liczę.
Tu mamy po, po Massimo też dwa młode. Wszystkie takie, mówię, w miarę podobne wielkościowo. Tutaj mamy samiczkę, tak zwaną drapkę. Po niej też tu widzimy dwa, dwa pstre akurat. Tu mamy młode po Gabim. No, po Gabim to wyszedł tu jeden taki całkiem bury. Białolotek, jeden niebieski, to są jego te pierwsze młode. Tak jak widzimy, możemy sobie pozaglądać tu po starym szpaku. Tu chyba będą dwa szpaczki. On z ciemną samiczką od Piotrka. Rosną bardzo fajnie. Zdrowiutkie. A tu są właśnie jeszcze ciekawe egzemplarze. Po szpaczce to jest matka sześć trzy dwa, czyli tej najlepszej rocznej oddziału, która była na wystawie ogólnopolskiej. Połączona na Andaluza po Gabim. I wyszły chyba prawdopodobnie dwa czarnuchy. O, widzimy takie czarne skurczybyki. Mocno napakowane gnojki. Naprawdę bardzo fajnie rosną. Niech sobie rosną. Mówię, stare już mocno się pędzą na drugie jajka. Trzeba będzie im tutaj drugie miski powstawiać powolutku. I idzie to, myślę, w całkiem dobrą stronę. Też tutaj te młode pokazuję po części tu koledze, który podgląda od jesieni to statko. Tak jak tu widzimy, ptaszki dorosłe, tak jak mówię, pierwsze młode karmią. Troszkę niektóre pobrudzone, ale w bardzo fajnej kondycji. To po prostu rozpód. Karmienie młodych to nie choroba. Dlatego też na przykład u mnie w lotowym też, jeżeli tylko się dwa wylęgną, to wszystkie dwa młode będą karmić. Tak jak mówię, żadna to dla mnie choroba. Eee, ani jakieś zbytne obciążenie, jeżeli karma jest odpowiednia, karma jest mocna. W tym okresie, tak jak mówię, jakaś pierzga, ee, witaminki, jakieś podstawowe, nie to, że jakieś wielkie wydziwianie, ale ptaki absolutnie ani nie tracą na masie, są okrągłe. Bardzo fajnie wyglądają, więc w czym to ma przeszkadzać? Tyle z takiego krótkiego przeglądu. Wyjdziemy sobie, tu widzimy samiczki spacerują jeszcze. Wejdą, to dzisiaj też dostaną kąpiel. Rano się kąpały samczyki po oblocie. Teraz w południe dostaną kąpiel jeszcze dziewczyny. O, już widzimy, zaczynają powolutku wchodzić.
Chodź, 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 chodź. Chodźcie, dziewczynki. Nie ma co zbytnio przesiadywać, nie mają już tego nawyku gdzieś spacerowania po ziemi i tak dalej. Na początku, na pierwszych wypuszczeniach jeszcze, ale jak już zapoznały się z koleżanką z lasu od nowa, to już im to przeszło bardzo szybko. I raczej będą szybciutko wchodziły do środka. Tak to wygląda. Kontynuujemy te, jak to ja mówię u mnie, powoli, powoli obloty. Nie są to jakieś obloty wymuszane na tą chwilę. Spokojnie, mają już, że tak powiem, po zimie, po tej długiej zimie, bo u mnie bardzo długo są zamknięte. <clears throat> Dobrze się porozciągać, żeby, żeby przede wszystkim uniknąć kontuzji, a do lotów mamy jeszcze miesiąc, dobry miesiąc, więc spokojnie zdążymy. Pozdrawiam Was z tego miejsca. Wszystkiego dobrego.